Siemaneczko moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak już pewnie zauważyliście po tytule, nie będzie to dzisiaj odcinek w żadnym stopniu związany z truckerką. Dzisiaj będzie podróż, będzie urlop. E, jakieś dwa tygodnie temu byliśmy wraz z rodzinką w Turcji i właśnie w tym filmie chcę Wam pokazać, w jakim hotelu byliśmy, w jakiej okolicy, w jakiej miejscowości, co udało nam się zobaczyć e, i czy polecamy właśnie to miejsce. Szybkie dwa słówka o locie. Lecieliśmy z Wiednia do Izmiru. Trwało to gdzieś około dwóch godzin piętnastu minut. Liniami Sun Express, bez niespodzianek, bez żadnych problemów. Na miejscu okazało się, że jesteśmy jedynymi turystami e, jadącymi do hotelu Korumar Ephesus Beach, więc przyjechał po nas prywatny transport, e, więc bardzo, bardzo fajnie. Tak jak, moi drodzy, wspominałem wcześniej, naszym hotelem w tym roku był Korumar Ephesus Beach and Spa, znajdujący się w miejscowości Kusadasi, położony przy drodze głównej właśnie prowadzącej z Izmiru do Kusadasi. Hotel, który naprawdę już na pierwszy rzut oka robi bardzo pozytywne wrażenie. Nie wygląda jak typowy blokowiec hotelowy w Turcji. Były tutaj tylko i wyłącznie trzy piętra. Wszystko fajnie zorganizowane, nie ma tłoku, nie ma ciasnoty, co zresztą za chwilkę zobaczycie. Zaraz przy wejściu po prawej stronie znajduje się oczywiście recepcja, zaraz później lobby hotelowe. W recepcji bardzo miłe zaskoczenie, bo obsługa rozmawia w kilku językach obcych, więc bez problemu dogadacie się i załatwicie wszystkie potrzebne rzeczy. Jak widzicie, również tutaj właśnie przy tej recepcji, przy lobby hotelowym wszystko wygląda naprawdę ładnie, czysto, przejrzyście i sprawia bardzo pozytywne wrażenie. Hotel może się również pochwalić wyróżnieniami od międzynarodowego portalu Holiday Check, co również oczywiście świadczy pozytywnie o jakości tego miejsca. I tutaj mamy widok na lobby z drugiej strony. Tutaj po prawej stronie znajduje się jeden z barów, gdzie można przez cały dzień praktycznie zamawiać zarówno ciepłe, jak i zimne napoje różnego rodzaju. Obsługa oczywiście w tych barach bardzo uprzejma, bardzo miła. Wszyscy bez problemu rozmawiają w języku angielskim. Co do samego lobby, tak jak mówiłem, bardzo dużo miejsca, żeby się wychillować, żeby sobie posiedzieć, odpocząć. A tutaj przenosimy się już na taras, który również znajduje się na tym samym piętrze. Można sobie oczywiście tutaj wypić kawkę czy drineczka na świeżym powietrzu, więc jak najbardziej, jak najbardziej pozytywnie.
Moi drodzy, przenosimy się bardzo szybko już na parter, gdzie oprócz fajnych basenów i wspaniałych atrakcji, o których nieco później, znajduje się oczywiście miejsce, do którego każdy z nas lubi zaglądnąć na wczasach. Oczywiście chodzi o stołówkę. Eee, zaraz tam wejdziemy do środka, będę chciał Wam coś pokazać. Po prawej stronie będziecie widzieć bardzo fajną opcję dla rodzin z dziećmi, takie poczwórne stoliki. Eee, w tej stołówce podawane były śniadania i kolacje. Wybaczcie, ale nie mam w zwyczaju nagrywania ludzi przy jedzeniu, więc ujęć tutaj akurat z kuchni nie będzie zbyt wiele. Musicie mi wierzyć na słowo, że wszystko było naprawdę smaczne. Wybór spory, zarówno owoce, jak i warzywa codziennie świeżutko dokładane. Kuchnia bardzo czysta, a z takich ciekawostek można było na przykład znaleźć prawdziwy plaster miodu i spróbować prawdziwego miodu, co za chwilkę zobaczycie, więc tutaj jak najbardziej też kuchnia na plus. Jak to oczywiście, drodzy widzowie, bywa w takich miejscach, nie mogło zabraknąć przeróżnego rodzaju sklepików z biżuterią, sklepików z ubraniami, z butami. W dalszej części właśnie parterowej hotelu można było znaleźć między innymi sport bar, gdzie w godzinach popołudniowych można było się zrelaksować przy piwku i oglądać sobie po prostu jakiś mecz. Jak również w dalszej części parterowej można było znaleźć fajną kawiarenkę, gdzie serwowane były przeróżnego rodzaju słodkości, gofry i tego typu właśnie rzeczy. W drugiej części hotelu, jeżeli chodzi o parter, również był fotograf, kolejne sklepiki, ale też, co ważne dla rodzin z dziećmi, całodobowa opieka medyczna na telefon, więc hotel po prostu dysponował takim miejscem, gdzie w razie potrzeby można było się udać. To jest akurat część lobby, jeżeli chodzi o właśnie parter, również bardzo dużo miejsca, sofy, krzesła, więc, więc tak jak powiedziałem już wcześniej, miejsca na relaks nie brakowało. W tej części znajdowały się też przeróżnego rodzaju sale, w których w przypadku brzydkiej pogody odbywały się wieczorne animacje. Tutaj akurat mamy też widok na restaurację à la carte, na które można było się zapisać. Bodajże było ich chyba trzy. Było też disco, ale ono akurat nie wiem dlaczego było nieczynne w tamtym terminie, w którym my byliśmy. No i taki jeszcze ostatni tutaj pokoik, nazywało się to Game Center, gdzie było to otwierane gdzieś w okolicach godziny osiemnastej i można było tam pograć w różnego rodzaju gry i automaty.
Moi drodzy, bardzo dużą popularnością i wzięciem w tym hotelu cieszyła się strefa spa. Jak możecie tutaj zauważyć na tych kilku ujęciach, no klimat tam panujący naprawdę zachęcał do tego, żeby tam zaglądać, żeby tam wejść, zapytać się. E, również zapach, który tam się unosił, naprawdę, naprawdę no, był taki bardzo specyficzny. No ale oprócz tego wszystkiego, że to wszystko pięknie wyglądało, no to jak potwierdza moja małżonka, która korzystała z tych zabiegów, e, ludzie, którzy tutaj pracowali, naprawdę znali się na rzeczy i, i byli naprawdę dobrze wykwalifikowani w swoim fachu, więc jak najbardziej tutaj tą strefę też możemy Wam polecić. Kolejna rzecz, moi drodzy, o której naprawdę warto tutaj wspomnieć, to wyposażenie hotelowej siłowni, które naprawdę było dość bogate, jeżeli chodzi o takie obiekty, no bo często się jednak zdarza, że, e, że to wygląda dużo gorzej. Natomiast tutaj zarówno jeżeli chodzi o wolne ciężary, jak i o maszyny, naprawdę nie było na co narzekać i jeżeli ktoś chciał, to mógł sobie tutaj spokojnie trening zrobić. Co ciekawe, w hotelu znajdował się również basen kryty, więc każdy, kto chciał, mógł sobie z niego również skorzystać. Szczególnie sprawiało to radość młodszym dzieciom, no bo jednak na zewnątrz ta temperatura wody w tych basenach była nieco zimna, ale o tym troszeczkę później. Ale tak jak mówię, była możliwość po prostu skorzystania, popluskania się w ciepłej wodzie na basenie krytym. Dla wszystkich turystów lubiących aktywnie spędzać czas, hotel dysponował również miejscem do gry w tenisa, w piłkę nożną, koszykówki, siatkówki plażowej, więc jak najbardziej dla wszystkich, którzy lubią ruch, naprawdę nie było na co narzekać. Przechodzę już szybciutko do strefy basenowej, która akurat w moim odczuciu była jednym z największych plusów, jeżeli chodzi o ten hotel. Dlatego, że ten basen praktycznie w całości, można powiedzieć, okala hotel i nawet przy dużym obłożeniu turystów, no każdy po prostu mógł znaleźć miejsce dla siebie na tym basenie. Nie było tłoku, nie było obijania się o siebie. Natomiast woda w basenie jeszcze w tym okresie czasu, w którym my byliśmy, więc koniec maja, początek czerwca, niestety, niestety była zimna.
Strefa dla najmłodszych, jak widzicie. No i tutaj niestety pojawi się jeden z niewielu minusów, jeżeli chodzi o ten hotel, a w zasadzie jeżeli chodzi o zjeżdżalnię i tutaj ten plac wodny dla dzieci. Włączana jest woda na tych placach tylko i wyłącznie zbierając wszystko do kupy na niecałe cztery godziny w ciągu całego dnia, więc to jest zdecydowanie, zdecydowanie za mało. Do tego ta woda w tym brodziku małym jest cały czas filtrowana, więc mimo nawet naprawdę przychylnej pogody i dużego słońca nie ma prawa ta woda się nagrzać. No i niejednokrotnie po prostu widać grymas takiego zniechęcenia na, na twarzy tych dzieciaczków w momencie, kiedy wchodzą do tej zimnej wody, więc tutaj należałoby chyba się zastanowić nad podgrzaniem tego brodzika.
A secret. Feel my drift against your skin. 'Cause honestly,
Zabawa dla starszych, zabawa dla młodszych. Myślę, że każdy z nas gdzieś tam w duchu ma w sobie coś z dziecka, więc każdy gdzieś tam pewnie sobie lubi pozjeżdżać na zjeżdżalniach wodnych również i właśnie tych zjeżdżalni nie brakowało tutaj w tym hotelu. Jak widać teraz ujęcie z góry na cały tutaj kompleks tych zjeżdżalni, było ich naprawdę sporo, jedne szybsze, jedne wolniejsze. Natomiast wstęp tutaj na te zjeżdżalnie miały dzieciaki, które przekroczyły sto dwadzieścia centymetrów wzrostu. Nie było to jakoś bardzo sprawdzane, ale czasami ratownicy widziałem, że sprawdzali. Nie było jakichś dużych kolejek, natomiast tak jak już wcześniej powiedziałem, te zjeżdżalnie w moim odczuciu po prostu były nieco za krótko otwarte w ciągu dnia. Zostajemy jeszcze na krótko w klimacie dziecięcym, bo właśnie na terenie tego hotelu znajdował się również Kidsland, czyli taki mini klubik dla dzieci, coś w rodzaju przedszkola, gdzie po prostu na kilka godzin można było dziecko zostawić nieodpłatnie. Były tutaj panie i panowie, którzy tymi dziećmi się zajmowali, robili z nimi różne aktywności, było miejsce do spania, było miejsce do jakichś tam zabaw plastycznych czy różnego rodzaju gier. Było tutaj też nawet i małe kino dla tych dzieciaków, więc naprawdę, naprawdę super sprawa po to, żeby rodzice mieli też troszeczkę czasu dla siebie właśnie w czasie tego urlopu. A na tyłach tego właśnie mini klubiku znajdował się taki oto placyk zabaw, wyposażony w zjeżdżalnię, huśtawki, z którego moje dzieciaki naprawdę codziennie bardzo, bardzo chętnie korzystały, więc to kolejna atrakcja tutaj właśnie przeznaczona typowo dla rodzin z dziećmi.
Obiady, moi drodzy, wydawane były na osobnej stołówce, jak widzicie tutaj po lewej stronie od tego wodnego placu zabaw dla dzieciaków. Eee, obiady wyglądały mniej więcej tak, że zawsze były do jedzonka jakieś hamburgery, jakieś frytki, a więc takie, można powiedzieć, bardziej przekąski. Eee, jakieś lepsze dania podawane były już na tej obiadokolacji. Ludzie tutaj pracujący w tej stołówce, jak widzicie tutaj uśmiechnięci od ucha do ucha, weseli, oczywiście jak najbardziej też pozytywnie nastawieni do wszystkich turystów. Zresztą to było akurat tutaj naprawdę widoczne na każdym kroku. No i oczywiście coś, o czym nie należy zapominać, jadąc na wakacje do Turcji. Nam akurat trafiła się naprawdę piękna, piaszczysta plaża zaraz przy hotelu, bezpośrednie wejście, prywatna plaża, piękny piaseczek, naprawdę plaża super zadbana. Piasek na plaży głaskany, można powiedzieć, co wieczór, wyrównywany, więc naprawdę rano jak się przychodziło tutaj, żeby sobie poleżeć na, na, na pięknym słoneczku, no to słuchajcie, naprawdę, naprawdę oko się cieszyło. Organizowane były też oczywiście różne aktywności tutaj na plaży. Można było sobie oczywiście fajnie zbudować tutaj zamek z piasku z dziećmi, więc tutaj kolejny naprawdę plus. No i woda, co ciekawe, cieplejsza niż w niektórych basenach. Kolejną rzeczą, o której trzeba tutaj wspomnieć, był team od animacji, który robił to naprawdę super z głową, wszystko było mega fajnie zorganizowane, ludzie się chętnie bawili. Prym tutaj zdecydowanie wiodła piłka wodna i co za chwileczkę zobaczycie aqua aerobik, ale też nie brakowało rzeczy typu yoga, typu jakieś nauki tańca, dart, czy nawet strzelanie z łuku. Wieczorne animacje to były przede wszystkim zabawy dla dzieci o godzinie dwudziestej pierwszej, a o dwudziestej pierwszej trzydzieści zaczynały się wszelkiego rodzaju pokazy, czy to akrobatyczne, czy pokazy na przykład z ogniem, co zobaczycie za chwileczkę. Tutaj jeszcze macie ujęcie właśnie z tego aqua aerobiku. A tutaj D J, który rozgrzewał również atmosferę na basenie. Tak właśnie wyglądało miejsce, gdzie odbywały się wszystkie wieczorne animacje i zabawy dla dzieciaków. A za chwileczkę zobaczycie już to samo miejsce, tylko że właśnie na pokazach. Akurat to były pokazy z ogniem, które były naprawdę, naprawdę świetne. Podziwiam tych ludzi, co potrafią zrobić, jak to potrafią przedstawić wszystko. A tutaj z kolei już gimnastyka i naprawdę, naprawdę pokaz niesamowitej siły i umiejętności.
Jeszcze szybkie pozdrowienia dla lidera teamu animatorów Mario. Przesympatyczny człowiek, władający kilkoma językami obcymi i co ciekawe, rzut oka na alkohole, które były oczywiście tutaj w tym hotelu markowe. I najmniej ważna rzecz, jak dla mnie przynajmniej, jeżeli chodzi o wakacje, czyli pokój. My mieliśmy po prostu standardowy, zwykły pokój, tak jak mówię, dla mnie jest to najmniej ważne. Jest to kwestia tylko tego typu, żeby się po prostu było gdzie wykąpać, gdzie przespać, yy, gdzie przebrać, gdzie przechować rzeczy. Naprawdę pokój ma akurat dla mnie na wczasach najmniejsze znaczenie. Codziennie był sprzątany, co dwa dni wymieniana była pościel, oczywiście codziennie były wymieniane ręczniki. Hotel w ogóle jest w opcji ultra all inclusive, co znaczy, że macie zimne napoje dokładane codziennie do lodóweczki w pokoju. Jest woda, Fanta, Pepsi, jakaś tam jeszcze chyba woda też gazowana była z tego, co mi się wydaje. Najważniejsze dla mnie, tak jak mówię, o tutaj jeszcze jest kawka i herbatka, ale najważniejsze dla mnie, tak jak mówię, było to, żeby ten pokój był po prostu czysty. Z racji tego, że podróżowaliśmy też z małymi dziećmi, no to wiadomo, wiadomą rzeczą, że baliśmy się oczywiście o jakieś tam problemy żołądkowe, bo o tym się ostatnio niestety słyszy w Turcji. Natomiast tutaj w tym hotelu absolutnie nie było żadnego problemu właśnie z tymi rzeczami, więc jak najbardziej, jak najbardziej pozytywnie. Jeszcze raz Wam pokażę widok z balkonu. Tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać z bliska, jak wyglądały pokoje z wejściem bezpośrednio do basenu. Jest to e, stojąc od strony morza, prawa część hotelu, właśnie wszystkie tutaj pokoje na parterze w tej części hotelu e, mają wejście bezpośrednio e, do basenu. Moi drodzy, tytułem takiego podsumowania, co jeszcze można ciekawego zrobić oprócz pobytu w hotelu właśnie w tym rejonie. My akurat z dzieciakami byliśmy w delfinarium. Jak widzicie, tutaj wąsata foczka też się tutaj pojawiła. Za chwilę zobaczycie, jakie piękne ewolucje wykonywały tutaj te delfinki. Miejsce nazywa się Adaland i akurat od naszego hotelu było oddalone dosłownie pięć minut jazdy taksówką. W tym Adalandzie znajduje się też największy aquapark tutaj w okolicach. Zresztą dwa aquaparki są generalnie w niedalekiej odległości od tego hotelu. Wszystko też zależy od tego, w jakiej grupie podróżujecie, czy z małymi dziećmi, czy, czy dorośli, bo tutaj naprawdę ten rejon oferuje bardzo dużo ciekawych miejsc do zwiedzenia, między innymi Efes starożytny.
Tutaj akurat my wsiedliśmy sobie w busika z racji tego, że nasze dziewczyny jeszcze są małe, nie lubią za wiele spacerować. Wybraliśmy się do miasteczka, do Kusadasi. Jak widzicie, miasteczko bardzo klimatyczne, miasteczko portowe, dookoła oczywiście wszelkiego rodzaju restauracje, sklepiki z pamiątkami, z ciuchami, z butami. Na każdym kroku oczywiście ktoś zaprasza Was do środka, żeby zobaczyć, żeby coś kupić, żeby spróbować, ale nie są to ludzie nachalni, jeżeli odmawiacie, to, to po prostu odpuszczają, więc akurat to jest dużo lepsze w porównaniu do Egiptu. Tutaj oczywiście udało mi się złapać, jak moja żona została nabrana na kupno loda. Proszę bardzo, widzieliście to pewnie niejednokrotnie na TikToku czy na YouTubie. I tak to właśnie tutaj wygląda. Oczywiście wszystko na wesoło, wszystko na wesoło. Wiele ludzi to stoi, ogląda z boku. Wszyscy oczywiście zadowoleni, uśmiechnięci. Tak jak wcześniej powiedziałem, z racji tego, że Kusadasi to jest miasteczko portowe, to można zobaczyć wszelkiego rodzaju statki wycieczkowe, wielkie, naprawdę potężne statki, co zresztą zobaczycie za chwilę i usłyszycie. Dlatego ja na chwileczkę tutaj e, przestanę komentować. <laughs> Aż dziewczynki się tutaj zerwały, jak widzieliście, także ma to swój urok, ma to swój klimat oczywiście, e, więc, więc z takich właśnie dodatkowych rzeczy, które można ewentualnie z dzieciakami zrobić, to, e, to jest właśnie to, o czym Wam tutaj powiedziałem. Natomiast co do już podsumowania samego hotelu, zdecydowanie jest to obiekt, który w moim odczuciu zasługuje na swoje pięć gwiazdek. Składa się oczywiście na to wiele czynników. Personel, dbałość o czystość, zieleń dookoła, piękna plaża, aquapark na miejscu, miniklub, animatorzy, jedzenie bardzo dobre. No w zasadzie można by tak było wymieniać i wymieniać i wymieniać i te malutkie minusy, o których tam wcześniej wspomniałem, nie mają w zasadzie większego znaczenia, więc ze szczerego serca jak najbardziej polecamy Wam ten hotel. Natomiast to tyle od nas, to tyle ode mnie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam oczywiście do sekcji komentarzy. Dla wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, udanego urlopu dwa tysiące dwudziestego trzeciego.